Kryjówka wodza. W Port Natal Baden-Powell zaczął natychmiast przygotować się do poszukiwań kryjówki księ księcia dżungli Dinizulu w labiryncie skał Gór Smoczych. Generał dał mu całkowitą wolną rękę. B P sformułował pięć patroli po sześciu żołnierzy. Wszyscy wyszkoleni i przeegzaminowani według podręcznika służby rozpoznania łączności. Pięć patroli miało niezależnie, ale w niezbyt wielkiej odległości od siebie, poszukiwać różnymi drogami śladów wrogich Zulusów i co trzy dni spotykać się w umówionych punktach w celu wymiany informacji. W razie nieoczekiwanej sytuacji wymagającej szybkiego spotkania pięć patroli mieli naśladować krzyki szakala w uzgodnionym rytmie. I jeszcze coś, powiedział B P w czasie narady przed wyprawą. Jeśli jakiś patrol natrafi na obiecujący ślad i przerwa w tropieniu byłaby niepożądana, nie będzie oczywiście oczekiwał w punkcie spotkania, ale pozostawi drogowskaz, aby inni mogli pójść za nim. Nie potrzeba nic mówić. Ukryte drogowskazy były opisane w jego podręczniku i znane każdemu szkolonemu skautowi. Kierunek można wskazać za pomocą gałęzi utworzonych w strzałkę, których szukać należy oczywiście poza normalnym polem widzenia. Dwie skrzyżowane gałązki oznaczają, że droga jest mylna. Koło z kropką w środku. Wypełniłem zadanie, poszedłem do domu. W nocy patrole wyruszyły z Port Natal w kierunku północnym. B P chciał na własną rękę przemierzyć Góry Smocze. Towarzyszy mu jedynie Zulu służby brytyjskiej o nazwisku Jan Grudbun. I mówił dobrze po angielsku. Mimo usilnych poszukiwań nie znaleźli żadnych śladów wrogich Zulusów, żadnych tropów, które by prowadziły do kryjówki Dinizulu. Po trzech dniach w czasie spotkania okazało się, że członkowie patroli też nie zdołali uzyskać informacji. Przeciwnik najwidoczniej po mistrzowsku unikał pozostawienia jakichkolwiek śladów. W Górach Smoczych najmniejsze znaki, które mogłoby okazać się zdradzieckie, ulegają rozsypaniu i spłukiwaniu przez ciągłe burze i sezonowe opady deszczu. Tylko świeży ślad mógł ewentualnie zaprowadzić do celu, lecz świeżego śladu nie było. Nie natrafiono też na żadnego Zulusa, którego można było śledzić. Góry Smocze wydawały się całkowicie bezludne, chociaż bez wątpienia krążyły tu tysiące zuluskich wojowników, a ich wódz musiał gdzieś mieć swoją kryjówkę, ukrytą główną kwaterę. Uczestnicy patroli czuli się zdeprymowani. B P próbował podnieść ich na duchy i ustalił nowy punkt spotkania. Potem znowu się rozeszli.
Dwa dni później, gdy zapadł zmrok, B P stał z Janem Grootboomem na polanie zbocza pokrytego zaroślami nieco poniżej granicy wegetacji roślinnej. Spoglądał w górę i zastanawiał się, czy można by dotrzeć niepostrzeżenie do skalnych szczelin. Kilka gąd wyfrunęło z buszu i w tym momencie Jan Grootboom zawołał: Uwaga! B P odruchowo rzucił się na ziemię, tak jak to przećwiczył tysiąc razy na dziedzińcu koszar. Nad jego plecami przemknął odszczep. Odwrócił się, wyjął rewolwer, zobaczył czarną postać znikającą w krzewach i dostrzegł, że Jan Grootboom podrywa karabin i celuje do uciekającego. Strzał poszedł jednak w powietrze, gdyż B P podniósł się błyskawicznie, rzucił szczupakiem na Jana Grootbooma i podbił mu rękę. Dlaczego? Krzyknął Jan. Już miałem go na muszce. Padłby trupem. Trup, powiedział B P. Nie zaprowadzi nas do kryjówki Dinizulu. Teraz wreszcie mieli świeże ślady. Mogli śledzić Zulusa, który być może zaprowadzi ich do głównej kwatery wodza, pod warunkiem, że uciekinier poczuje się bezpiecznie i nie będzie zachowywał szczególnej ostrożności. Dlatego B P i Jan postępowali zrazu jak dwa niedoświadczeni żółtodzioby. Szli za nim hałasując, nadeptywali na gałązki, przedzierali się przez trzaskające ich naporem krzewy, a później hałasując jeszcze bardziej i nawyjąc się wzajemnie, zboczyli z drogi, jak gdyby szli fałszywym tropem. Po pewnym czasie cicho zawrócili na właściwy trop. Okazało się, że zabrali słuszną taktykę. Zulus najwyraźniej nie czuł się już ścigany, gdyż niedbale zacierał ślady. Najpierw biegł pod osłoną krzewów tuż poniżej granicy roślinności, a potem wspiął się po stromym stoku ku nagiej skale. B P zabrał się do tropienia go. Przez cały dzień i noc przy świetle księżyca w pełni B P i Jan Grootboom deptali po piętach uciekinierowi. Jego ślady były dobrze widoczne, ale wkrótce mógł je rozwiać wicher nasilający się od północy. W dodatku o tej porze roku zawsze należało się liczyć z opadami deszczu, a deszcz zupełnie rozmyłby ślady. B P i Jan nie mogli tracić czasu. Nie mogli sobie pozwolić na odpoczynek, ani czekać na posiłki. O świcie, podążając tropem uciekiniera, spięli się stromym przejściem podobnym do komina aż na płaskowyż, gdzie pośród kamieni i skał odkryli ślady stóp wielu mężczyzn, kobiet, a nawet dzieci. Było to czymś wielce niezwykłym w tak trudnym terenie wysoko w górach Smoczych, gdzie na ogół nikt się nigdy nie pojawiał. Niewątpliwie w pobliżu znajdowało się ukryte obozowisko, kryjówka buntowników, którzy mieli wielkie szanse, powody, aby trzymać się z dala od zasiedlonych obszarów. Wskazówka była Wskazana była największa ostrożność. Gdy wschodzące słońce oświetliło góry smocze, nie można już było myśleć o dalszym pościgu. B P i Jan Grootboom ukryli się w skalnej wnęce i czekali, aż zapadnie wieczór. W ciągu dnia obserwowali kilku Zulusów, którzy snuli się po płaskowyżu i zza krawędzi skał spoglądali w dół. Wszyscy tubylcy przychodzili z południa i tam też powracali. Po zachodzie słońca B P i Jan Grootboom przemykali się w tym kierunku, aż odkryli grotę, do której wiodły liczące e, ślady stóp. Grota okazała się wąskim przejściem, które już o zmierzchu było zupełnie ciemne i prowadziło stromo w dół po skałach tworzących stopnie do kotliny górskiej rozjaśnionej blaskiem ognisk. Widać było tylko kilkuset mężczyzn, kobiet, dzieci. Kryjówka Dinizulu. B P chciał właśnie zawrócić i poczekać na płaskowyżu na patrole, które spodziewał się w nocy, lecz nagle tuż za nim rozdał się alarmujący okrzyk. Wartownik! Jego czarna postać była niedostrzegalna w ciemnościach. Teraz wyłonił się z cienia i biegł ku ogniskom. B P zastanawiał się przez sekundę, wycofać się czy zaatakować. Gdyby się wycofał, niezwłocznie opuszczono by obóz. Dinizulu mógłby uciec i nadal wywierałby swój niebezpieczny wpływ. Atak stwarza możliwość przełamania tego wpływu. Ale zaryzykowałby atak przy takiej przewadze przeciwnika? B P postawił wszystko na jedną kartę. Z rewolwerem w ręku wdarł się do kotliny. Jan Grootboom szedł za nim. Mężczyźni i kobiety otoczyli go w mgnieniu oka. Odwrócił się i rzucił kilka rozkazów w kierunku groty, jak gdyby kryła się tam ogromna liczba żołnierzy brytyjskich. Był to blef, skuteczny tylko w pierwszym momencie. Powiedzcie tym ludziom, że mają się poddać, szybko! Zawołał do Jana Grootbooma, który to natychmiast przetłumaczył. Setki postaci nie ruszyły się z miejsca. Najwidoczniej niezdecydowani spoglądali to na B P, to na grotę, gdzie wszakże nie pokazał się żaden żołnierz. Zrozumieli, że to blef. Efekt zaskoczenia znikł. Nikt nie powiedział ani słowa. Dziecko na ręku matki zaczęło płakać. B P wyjął z kieszeni munduru sznur paciorków, dar umierającej dziewczynki zuluskiej, i podał dziecku, które natychmiast chwyciło je i ucichło. Znowu zapadła cisza. W głębi rozległ się nagle krzykliwy głos. Ktoś krótko, energicznie rzucił widocznie jakąś komendę. Wojownicy drgnęli, ale żaden nie ruszył się z miejsca. Wyglądało to na odmowę wykonania rozkazu, pomyślał B P. Jeszcze raz krzykliwy głos z głębi, tym razem załamujący się ze złości i znowu żadnego odzewu wśród wojowników. A potem ścisk, tumult, poszturchiwanie tam, gdzie słychać było ów głos. Kilka postaci pomknęło ku grocie i zaraz zniknęło. W tym momencie mężczyźni i kobiety ocknęli się z odrętwienia.
I zaczęli tańczyć i śpiewać. Jeden z wojowników zuluskich po strusich piórach na głowie można było rozpoznać, że to zastępca wodza, podszedł do B P i zalał go potokiem słów w dialekcie, który B P nie rozumiał. Wypy- yy, wyłapywał tylko od czasu do czasu imię Dinizulu. Jan Grootboom służy za tłumacza. Ten człowiek mówi, że to jest kryjówka Dinizulu. To Dinizulu dał rozkaz do ataku. Bo jego wojownicy musieli rzucić się na nas. Ale nikt go nie posłuchał. Potem Dinizulu uciekł z kilkoma zwolennikami. Wiadomość o jego ucieczce mężczyźni i kobiety przyjęli z ulgą. Czują się wyzwoleni, dlatego tańczą i śpiewają. Wszyscy wojownicy chcą walczyć przeciwko Dinizulu po naszej stronie. To przypominało salę balową, napisze później B P w swoim raporcie. Dlatego do dziś nazywa się tę kotlinę salę balową. Dinizulu zaszył się w buszu Zesa, gdzie został otoczony i w końcu się poddał. Kiedy brano go do niewoli, w geście uległości wręczył B P swój naszyjnik wodzowski, sznur z nanizanymi drewienkami. Za ten brawurowy wyczyn B P otrzymał przedterminowo awans na majora. Naszyjnik wodzowski, który nosił jako sznur orderów, odegra jeszcze później pewną rolę.